Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe. Kontynuujemy naszą przygodę w Grand Theft Auto 2. Wydawać by się mogło, że to jest ostatnia misja przed zdobyciem 5 milionów, po czym czeka nas ostatnia misja w grze. A więc czy to będzie odcinek finałowy tej wspaniałej gierki? Myślę, że zdążyliście zauważyć, że to jest przednia zabawa naprawdę, chociaż czasami frustrująca i jest tutaj trudno. Ale ta gra tak jakoś nie zobowiązuje za bardzo na tyle. Jeżeli bardzo nam zależy, żeby coś zrobić, no to wiadomo, że się człowiek irytuje, kiedy mu to nie wychodzi. Ale z drugiej strony tutaj jest tak, można zrobić sobie takie jaja, możesz robić sobie co chcesz w zasadzie. Więc nawet jak ta misja się nie uda, można ją później powtórzyć lightowo, więc nie ma takiej spiny moim zdaniem. Chyba. Ja się tutaj spinam trochę, bo chcę to nagrać, co nie? <laughs> Więc chciałbym to kiedyś przejść, nie chcę, żeby to trwało w nieskończoność. Ale ogólnie to jest takie... Okej. Okay. <laughs> Jest samochód. Na Mad Island jest samochód, który ma w sobie, w którym siedzą dwie ładne suki. Jest następny na naszej liście zakupów. Lecimy po niego. Ale nie tędy, nie tędy. No, szczerze mówiąc to mówię, grałem w GTA 2 bardzo często i bardzo wiele razy, ale dawno temu. Ale nie pamiętam, żebym przeszedł w sumie tak do końca. Znaczy pewnie przeszedłem, ale nie pamiętałem tych misji. Więc to chyba będzie... To będzie miłe uczucie. Teraz. Okej, tam jest gdzieś ta fura. Trochę nie ogarniam.
Unit 34, we've got the 1024 in South Central.
Wypierdala. Trochę nie wiem. Trochę nie wiem. Ale fart teraz poszedł. Jakby to tutaj zrobić? Gdzie ta fura jest? Niby... O kurwa! Taka zabawa?
Suspect last seen in South Central.
O kurwa. Po mnie.
Po mnie. Dawać furę szybko. Don't slow. Znak. Może to się tędy gdzieś wchodzi, wiesz, bez kitu. Nie no, muszę się wyleczyć chyba. A tak mnie zastanawia, gdzie to jest. Tędy mam iść cały czas górą? A tutaj się jakoś niby idzie. Tu mi coś pokazuje, że niby już tu. Ale kurde, tak średnio. Nic tam nie ma jakby, nie? No teraz nie mogę się za bardzo bawić, bo jestem na strzała jednego. Ale tak sobie kurde patrzę. No niby tu w chuj, ale to jest jeszcze... Tam jest. I jak się tam dostać na tą wyspę małą? Czekajcie. Tu jest jakiś most chyba.
There's a 10-12 in South Central. Unit 34 in need of assistance with the 10-12 South Central.
Tu trzeba się chyba po tym wszystkim ponawspinać. Jakoś tędy. Spadaj. Jak tu się wchodzi, kurwa. Ale misja. Dobra, najwyżej zginę już tam nam ryba mi to w zasadzie, bo...
Suspect last seen in South Central.
Tędy chyba. Koleś z karabinem będzie i po mnie, nie?
We've got the 1034 in South Central.
Tu? Aha, no widzisz. Tędy trzeba po prostu iść. To będą kolesie z broniami różnymi. Szkoda, że nie mogę zapisać. Kurde, już quick save'a bym walił teraz takiego ostrego tutaj.
ERV en route.
Szczepą. Aha.
No siema.
Wasted. Job failed.
Trochę szkoda tej misji. Trochę szkoda mi tej. Kurwa, straciłem wszystkie bronie. Może wczytam. A chyba zapisałem zaraz po tym.
And remember, respect is everything.
No, dobra, tak jest lepiej. Mam pełno broni chociaż. Ale nie będę tej samej misji robił, spokojnie. Zrobimy sobie następną. Sorki. Za ten fail. Chociaż ta wydawała się dosyć ciekawa, nie? No pomyśleliby... O, jest wyjście w końcu. Ta wydawała się całkiem spoko. Kurwa! Dobra. Lecimy po to. Lecimy po te 5 milionów w tym odcinku po prostu, nie? Pieprzyć wszystko. Ciekawe, jaką drugą misję mają. Kurwa, który to był telefon, co ja odebrałem wtedy? Shit. Nie pamiętam.
Armor. Health.
Nie pamiętam za chuj. Dobra. Musimy zneutralizować trzech głównych tam ważnych ludzi. Od rywali. Najpierw muszę odebrać paczkę, ok. To na pewno będzie ciekawe. Także daję wam tutaj taki posmak też tych misji, co niektórych, których sam nie robię w tym przejściu gry. Ale mówię, myślę, że już zdążyłem na pewno zachęcić co niektórych, którzy lubią takie gierki, do tego, żeby samemu sobie pyknąć. Bo jest fajnie. Tutaj są Krishna. Dobra, którędy się wchodzi, mi powiedzcie. I powiedzcie, że nie mają miotaczy ognia, bo to jest zielony telefon i powinno być łatwo. <laughs> Mam karabin, tam czeka na mnie. Okej. No to po kolei, panowie.
O.
Flamethrower.
Mógł ich tym mołotowem załatwić, ale nie jestem chyba wystarczająco dobry w to. Chociaż? Pa, normalnie. Ach!
We've got the 1034 in West Mariana.
Jeden z głowy. Tego drugiego już nie będę świrował. Ale wezmę i tak karabin. Tego mogę też, kurde, załatwić normalnie. O kurwa. Może nie. Tutaj trzeba uważać, żeby się nie zmielić pewnie. Dawaj to. Okej, trzeba być ostrożnym z tą paczką. Nie wiem, co tam jest.
Machine gun.
<laughs> Zawieź ją do... Kurwa, no i mają miotacza ognia, nie? Zawieź ją do rosyjskiego tego zboczeńca od broni. Taksy! No. Dawać mi moje 5 milionów. Gdzie jest kurwa moje 5 milionów, słyszysz? Gdzie jest kurwa moje? Wszyscy teraz taksówki potrzebują nagle. <laughs> W sumie mógłbym wziąć takiego typka na przejażdżkę, by mi kasę nabijało, nie? Co mi tam? Ale gdzie on jest? Tam gdzieś tak. O!
Aha, o to chodziło. Okej. Ta broń była, wiecie, zepsuta, nie? Ciekawe, czy jak ją wezmę, to mnie też wyjebie, nie? Teraz potrzebujemy hot dog van, nie? Wóza hot dogowego. Woza z hot dogami, żeby drugi plan, drugą część planu wykonać. Czyli takich robią tutaj w ciula. No i tego właśnie w jedynce za bardzo nie było. Tak trochę było to takie jakby... No o wiele mniej na pewno było tak jakby rozkminione te misje, co nie? Też o coś tam chodziło, ale z reguły składało się z tego wszystkiego, z tego samego. A więc szukamy, szukamy go. Ciekawe, co tym razem wymyślą pojebusy. O co może chodzić, nie? O, jest. Okej, teraz nasz kolega tutaj Zaibatsu ma coś śmiertelnego. Fajnie, że daleko nie był. <laughs> Co tam masz dla nas? Jakieś zatrute hot dogi pewnie. Aha. No. Ta, on pakuje nam hot dogi i teraz my je zawieziemy, pewnie. Tak, są zatrute. Tak Zaibatsu załatwiają konkurencję. Takie cwaniaki to są. Jak na razie najbardziej przesadzona misja to z tym, co żeśmy ludzi na hot dogi przerabiali. <laughs> Niedaleko. To jest lipa, bo o właśnie, kurwa. Nie, kolesie z miotaczami ognia, nie? Przejebane na maksa, nie? Z miotaczami ognia najgorzej. No.
Kurwa mać!
Wasted! Job failed. Machine gun.
Dobra, lipa.
There's the 1034 in South Central.
Okej, dobra, dwa życia zostały.
Suspect last seen in South Central.
Wiecie co zrobimy? Zrobimy rozpierdol, zdobędziemy te 5 milionów, zrobimy ostatnią misję
Unit 90 in need of assistance with the 1012 South Central.
i się żegnamy z tym, bo nie ma sensu powtarzać teraz, jak jesteśmy tak blisko teraz na siłę tego wszystkiego. Nie chciałem tej fury, kurwa. Powiedzmy, że...
Wasted!
Kurwa! No nie wierzę w to.
Machine gun.
Nie, no nie mam komentarzy do tego, nie? Nawet nie wiem, co mam zrobić teraz.
Jerk off.
No centralnie, nie wiem, co mam zrobić teraz. Nie? Znaczy nie, no wiadomo. Wczytam chyba.
And remember, respect is everything.
Tak, mamy dwa życia, niech będzie. W następnym, znaczy możemy już zacząć teraz robić rozpierdol, ale to zaraz. Wezmę sobie czołg
There's the 1034 in South Central.
i ten. I lecimy z tym gównem.
Suspect is armed.
Dokończymy to po prostu. Jeszcze chyba w tym odcinku nie skończę tak kompletnie. Tylko muszę znaleźć, gdzie to się wjeżdżało, nie? Weźmiemy sobie czołg, zrobimy sobie rozpierduchę, a potem zrobimy ostatnią misję i siema. Nie ma co przedłużać chyba. Tylko muszę go znaleźć, muszę go znaleźć. Tutaj niedaleko będzie. Tutaj gdzieś... Gdzie się... O, coraz bliżej. Tu chyba. Nie? Nie, tu. Tu jesteśmy chyba u Krishny.
Suspect last seen in Northeast Mariana. ERV en route.
Tu jest. Dobra.
We've got the 1028 in Central Piano.
Ach!
In vicinity, South Piano.
Szybszą furę muszę mieć.
10-12.
Kurde, ta fura powinna być wystarczająco szybka. Jeszcze raz. Dobrze rozpędzić bez obijania się o nic. Jest. Wskoczył. Zacznijmy ten rozpierdol.
Armor. Kill Frenzy!
We've got the 1024 in Northeast Escobar. All units be advised, SWAT team en route.
Co tak pusto, kurwa?
Suspect last seen in East Sonora. All units be advised, Special Forces en route.
Mamy to. Mamy 5 milionów.
Suspect last seen in South Sonora. Suspect last seen in South Sonora.
Co tak, kurde, chyba nie zrobię tego Kill Frenzy. Tam chyba trzeba było za pomocą armaty rozwalić, bo widzę, że przejeżdżanie nie zalicza nam.
We've got the 1024 in South Sonora. All units be advised, armed forces en route.
O! Teraz ładnie poszło. Mamy 5 milionów, moi drodzy.
ERV en route.
I dopóki nas nie zabiją albo nie złapią. I to jest teraz. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym wykonamy ostatnią misję w naszą przygodę.
Grze.
Ostatni odcinek prawdopodobnie Grand Theft Auto 2. Strzałka już nas prowadzi do końca, ale tam jest jeszcze ostateczna misja, z tego co kojarzę. Spróbujemy ją teraz zrobić i zakończyć gierkę.
Machine gun. Hallelujah! Another
A, to nie tędy się wchodziło, spoko. Ale zapis też dobry. Z drugiej maki.
Suspect last seen set up shop 4.
Ups. Ach, u góry, jej. No, chyba u góry. Koniec. A gdzie ostatnia misja? O kurwa. Na pewno długo czekaliście na ten odcinek. Znaczy tak, no. To jest tak, że teraz nagrywam odcinek następnym razem, ale to będzie jeden odcinek, połączę go w jeden, tą końcówkę z tamtym wcześniejszym. Także będzie to trwało 23-4 minuty. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się już wkrótce w następnych materiałach. Takie oto GTA 2, stara dobra gierka sprzed 18 lat jakoś. Teraz już mamy nowe części tej gry, ale macie tutaj przed sobą, jak to się zaczynało. Jedna z lepszych, takich bardziej klimatycznych moim zdaniem, starych gier kryminalnych, w sensie, że bez fabuły, tylko taka zabawa po prostu. Jak widzicie, tutaj mamy na punkty wszystko i tak dalej, także czysty, czysty fun. Zachęcam do pogrania sobie i do następnych materiałów. Mam nadzieję, zobaczymy się już wkrótce, już niedługo, mam nadzieję. Knights of the Old Republic, Star Wars oczywiście, od starego dobrego BioWare, od tego starego dobrego BioWare, jeden z lepszych RPGów, jakie powstały moim zdaniem na komputery i jedna z chyba najlepsza w zasadzie historia, jaka została z Gwiezdnych Wojen przedstawiona w grach komputerowych, także do zobaczenia już wkrótce, zostawcie po sobie jakiś miły znak. No i co? Do zobaczenia niebawem. Na razie.